Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. W ten weekend w ogóle nie nagrywałam, dlatego filmik nie pojawił się w poniedziałek. Jakoś tak nie miałam w ogóle weny i jakoś potrzebowałam jeden weekend takiej przerwy od nagrywania. Mimo że byłam nawet na zakupach, ale absolutnie nie miałam ochoty nagrywać, tylko po prostu połazić po sklepach, kupić to, co miałam kupić i jakoś tak potrzebowałam takiego weekendu przerwy, ale już wracam i jest dzisiaj w ogóle poniedziałek, nagrywam po pracy, coraz częściej nagrywam po pracy, kiedyś mi się to nie zdarzało i wydawało mi się, że jest to niemożliwe, a teraz jakoś jak najbardziej. <laughs> Także dzisiaj nagrywam, to wrzucę w piątek. I tak jakoś tak w weekend wydawało mi się, że mi się nic nie chce, a potem włączyło mi się sprzątanie. Wczoraj, później Wam pokażę właśnie, jak sobie zorganizowałam, znaczy jak sobie posprzątałam, bo jestem taka dumna z siebie. Zrobiło się, Jezu, w ogóle pada, patrzę, bo widzę, jak tylko ścieka woda po tym jajku, wiecie, po tym. Jest mega brzydko, bo w Polsce świeci słonko, także u nas leje i mam nadzieję, że przestanie, bo chciałabym iść z Zigusiem na spacer, który tutaj Ziguś leży sobie tutaj na tronie. I co? Aha, bo myślałam, że to będzie miał taki dzień, w którym, wiecie, po prostu nic nie będę robić. <laughs> Znaczy, no wiecie, jak to jest, nic nie będę robić. Ale stwierdziłam, że muszę umyć chociaż pędzle, bo raz w tygodniu staram się myć pędzle. A jak już umyłam pędzle, mówię, dobra, to już posprzątałam całą toaletkę i tak oglądam sobie jakiś film. I wysprzątałam całą toaletkę, pomyłam wszystkie, wiecie, czy wyczyściłam wszystkie kosmetyki, wszystkie szufladki i wszystko naokoło. I jak skończyłam, stwierdziłam, że chyba to jest jednak ten dzień, kiedy zabiorę się za organizację ubrań, bo ostatnio zrobił się troszkę bałagan. W sensie, nie wiem, na przykład bluzy trzymam na górnej półce i często ostatnio używałam bluzy, gdzieś chodziłam na spacer czy coś, to wrzucałam je tak po prostu i one były po prostu trochę rozwalone. Wieszaki były wszystkie wymieszane. Chyba odkąd wróciliśmy z Polski, bo jeszcze tego nie zrobiłam, po prostu wszystko, co kupiliśmy, dowiesiłam i przez to zrobiło się takie zamieszanie. U Adama w ogóle też, już mnie to tak, wiecie, no to jest silniejsze ode mnie. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja mam taki problem i musi być, wiecie, po mojemu, kolorystycznie i w ogóle lubię mieć porządek, lubię wiedzieć, znaczy ogólnie wiem, gdzie wszystko mam, ale jak to jest takie wymieszane, to mnie to po prostu mi to przeszkadza, wiecie.
Bo wiadomo, nie mam tyle rzeczy i nie chcę mieć tak, żebym nie wiedziała, gdzie co mam, żebym znajdowała na przykład rzeczy, bo nie wiedziałam, że je mam. I w ogóle dla mnie, jak ktoś mówi, że znalazł coś w szafie z metką jeszcze i zapomniał, że to kupił. Jak to jest w ogóle możliwe? Jak to jest możliwe? Ja jak coś kupuję, od razu chcę w tym chodzić, a gdzie odłożyć i potem znaleźć, że miałam z metką. Jak to w ogóle ludzie robią? <laughs> Ale ja muszę mieć po swojemu. To jest silniejsze ode mnie. No wiecie, jeżeli jesteście ze mną, to wiecie, że muszę. I w końcu nadszedł ten czas i myślałam, że tylko wieszaki ogarnę. Skończyło się na tym, że posprzątałam całą szafę i wszystkie szuflady w komodach. Także moje są wszystkie wysprzątane. I Liama, ale u Liama zawsze mam w sumie porządek. I jeszcze został Adam i już mu zapowiedziałam <laughs> dzisiaj rano, że w weekend przeglądamy jego, bo na wieszakach mu poukładałam, tak jak wiecie, po mojemu, ale jego w komodzie musimy ogarnąć wszystkie jego spodnie, przeglądnąć je, czy on rzeczywiście się w nie kiedyś zmieści, czy nie, nie oszukujmy <laughs> się. I właśnie ma dwie szuflady w komodzie właśnie spodni, spodenek. To bardzo chciałam to ogarnąć. I jego garnitury, bo ma dwa garnitury, kilka koszul, spodnie też takie luzem. I powiedziałam, że musi je przymierzyć, zobaczyć, czy się zmieści, albo czy chce je w ogóle zostawić, bo wiecie co, nie mam pokrowca na garnitur i stwierdziłam, że zamówię, tylko pytanie, czy oba garnitury zostają. Nie wiem, dlaczego on ma w ogóle drugi. <laughs> Nie mogę sobie przypomnieć, po co kupowaliśmy drugi. To jest chyba jeszcze sprzed naszego ślubu, jak szedł na wesele kolegi. Tak mi się wydaje. Bo drugi to jest ślubny. Czy zamawiać dwa pokrowce, bo to się strasznie kurzy, wiecie, on w garniturach nie chodzi. Także to są tylko na takie jakieś uroczystości. I chciałam zamówić pokrowce i schować garnitury i koszule, te takie typowo garniturowe, te białe, i krawaty, bo to po prostu kurz się osadza na tym, bo tego się nie używa. Koszulki wiadomo, wyciąga się, pierze i tak dalej. Także zapowiedziałam mu już, że w weekend ma to wszystko przymierzyć i chciałabym, żeby zrobić taki właśnie porządek. Już mam w ogóle przygotowany worek, kilka rzeczy, które ja chcę oddać do charity, bo są ładne, ale niektóre wydaje mi się, że jednak to już nie to, w czym chciałabym chodzić. Jak są jakieś tańsze rzeczy, to po prostu ja ich nawet nie sprzedaję, bo nie szkoda jest czasu i pieniędzy na jeżdżenie na pocztę, wiecie, żeby sprzedać to za 2 funty, to takie ciuchy oddaję do charity, a jeżeli mam coś takiego droższego, że rzeczywiście mogę jakieś tam pieniądze za to zarobić, to wtedy dopiero to wystawiam.
I tak właśnie wystawię torebkę moją Radleya, bo ja w niej nie chodzę. Jednak w niej nie chodzę, byłam w niej chyba 3 razy. Także chciałam tą torebkę tylko wystawić. A resztę ciuchów i tam kilka Liama ciuchów, takich jeszcze, wiecie, ładnych, nie zniszczonych, ale za małych. <laughs> Także są wszystko już w workach i właśnie przeglądniemy Adama rzeczy, że jak coś, to jeszcze dorzucimy coś Adamowego. I tak, taki jest plan, ale już jest tak, jeju, też tak macie, że potem wchodzicie i tak sobie podziwiacie, <laughs> jak posprzątacie, bo to tak mam wrażenie oczyściło też moją głowę i tak jest wszystko mega. Troszkę pozmieniałam, jak wcześniej miałam, ale jest tak mega ładnie. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Tego mi było bardzo, bardzo potrzeba. Także taki miałam weekend, niby miał być leniwy, ale nie był. Jeszcze Adam mi dał się wyspać w niedzielę. Wstałam o 10:30. I przez to nie mogłam zasnąć, wiem, ale raz na kilka miesięcy mam taki właśnie takie wstawanie późne. I słyszałam, już jak się obudziłam, to Liam mnie wołał i słyszałam, że Adam mówi, że mama śpi. Niech odpocznie sobie. Cute. Dobra, także dzisiaj do Was przychodzę z... Po pierwsze, w końcu użyłam tej odżywki i nie wiem, czy jesteście w stanie powiedzieć, bo ona jest w ogóle mega różowa. Już Wam wspominałam, że to jest dobra odżywka dla kogoś, kto ma różowe włosy. Do właśnie utrzymania i podbicia koloru. Ale ja nie wiem, czy pamiętacie, na pewno nie pamiętacie, ale miałam kiedyś, jak się nazywa? Płukankę z Joanny, kiedyś siostra mi dała właśnie różową, taką mega różową. I ja sobie ją właśnie dolewałam do odżywki i mieszałam i tak nakładałam i miał taki właśnie delikatny różowy odcień. I na koniec nalałam sobie po prostu na całą głowę i miałam takie mega różowe włosy. Nie znajdę już tego zdjęcia na pewno, żeby Wam pokazać. Ale kilka dni chodziłam w różowych włosach, po prostu chciałam spróbować. I myślę, że to byłoby identyczny efekt, jakbym nałożyła po prostu tą odżywkę. Bo patrzcie, jaki on ma kolor. No, ale ja właśnie tak samo ją wymieszałam z kalosem. Ja dość dużo używam odżywki, także odżywkę i 1/4 ilości odżywki dołożyłam tej odżywki. I tak była mega różowa i stwierdziłam, że no trudno, najwyżej <laughs> trochę pójdę w różowych włosach. Nie chciałam jakichś mega różowych. Nie byłoby to problemu, bo moja koleżanka w pracy ma mega różowe włosy, więc kolor taki nie ma znaczenia nawet tutaj u nas w biurze, żeby mieć jakiś, wiecie, intensywny kolor, ale jakoś tak nie chciałam i chciałam właśnie zacząć tak delikatnie, zobaczyć, Jaki będzie efekt. I właśnie tu jesteście w stanie powiedzieć, że one są, nie są, że coś tam się dzieje, że to jakby trochę różowy odcień, też w zależności od światła, ale nie są różowe. Więc i to są, i ja zostawiłam to na kilka minut. Na kilka minut, bo ja odżywkę nakładam, myję się i wtedy ona sobie tam działa i wtedy spłukuję, więc troszkę się tak bałam, bo zostawiłam, ona była naprawdę mega różowa, nawet po wymieszaniu, więc myślałam, że będą dużo mocniejsze. Ale nie, myślę, że właśnie taki chciałam odcień, taki to jest, dla mnie to jest taki właśnie delikatny, truskawkowy odcień włosów. Także będę stosować na pewno, chociaż myślę, że nie za często, bo jakbym, nie wiem, dzisiaj użyła znowu, no to już będzie taki bardziej intensywny kolor, a ja wolę taki bardziej właśnie w blond. Ale fajnie, cieszę się, bo bałam się na początku, że no zmarnuje się po prostu, bo wyjdą mega różowe, a tego bym nie chciała. To jest w ogóle nie powiedziałam Wam, onlybio, odżywka truskawkowa nadająca włosom truskawkowo-różowy odcień. Dosłownie truskawkowo-różowy, bo mi się truskawkowy różowy kojarzy z takim delikatnym odcieniem gdzieś tam różu, a to jest dosłownie jak kolor <laughs> truskawki byłby. Także fajnie, jestem zadowolona. I chciałam Wam pokazać jeszcze coś, co sobie kupiłam w Tesco właśnie ostatnio, bo kojarzycie może te płatki do zmywania makijażu Soap and Glory, które miałam w kalendarzu adwentowym. I ja je uwielbiałam, to jest po prostu mój nowy, ulubiony sposób zmywania makijażu. Balsamem tym rozpuszczającym makijaż i właśnie tym płatkiem na mokro zmycie. To tak super domywa cały makijaż. No rewelacja, ale one były dwa, niby nie miałam problemu, bo ciągle u mnie się pierze i ciągle albo prałam, albo raz przepłukiwałam pod wodą i to wszystko po prostu schodziło i używałam dwa razy, ale już no używam ich od grudnia, także długo. I stwierdziłam, że czas na wymianę i popatrzyłam w Tesco, bo zapomniałam, jak byłam w centrum, popatrzeć gdzie indziej. I w Tesco mieli So Eco i to jest opakowanie 7 za 5 funtów. Także mniej niż funta za jeden płatek i są bardzo fajne, takie milusie. No to są dużo mniejsze, te Soap and Glory były takie duże, ale te teraz używam bez problemu jeden dziennie i wiem, że na pewno będę miała wystarczająco, bo jest ich <laughs> 7, także spokojnie wypiorę, zanim mi się skończą. I strasznie mi się to fajnie sprawdza, sorki, moja siostra, my zawsze na łączach.
Także jestem bardzo zadowolona. Były jeszcze z Garniera, ale chyba kosztowały 8 funtów za dwa, troszkę większe, ale stwierdziłam, że ja lubię firmę So Eco, także takie małe też się sprawdzają i bardzo, bardzo się cieszę. W ogóle czekam na paczkę. Wątpię, że dzisiaj przyjdzie, ale byłoby fajnie, jakby przyszła dzisiaj. Chciałam zamówić ogólnie SPF, bo mi się skończył, i szampon dla Adama, taki przeciwko wypadaniu włosów. I zamówiłam z Notino i strasznie mnie zdenerwowali, bo nie dość, że skancelowali mój order, bo jakieś tam mieli problemy techniczne, co absolutnie rozumiem, problemy ze stroną zdarza się. Czekałam na zwrot pieniędzy długo, dłużej niż pisali. A jakoś, ja jak takie są sytuacje, to wolę poczekać, aż dostanę zwrot, zanim zrobię drugie zamówienie. W sumie nie wiem dlaczego. Jak dostałam zwrot, chciałam znowu zamówić to samo i za każdym razem wychodził jakiś error. I spróbowałam 3 razy i za każdym razem przy płatności wyskakiwał mi error strony i się zdenerwowałam i poszłam do innej <laughs> firmy. I zamówiłam z Makeup, nikt nie pamiętam, on się nazywa chyba Makeup UK. Nieraz już od nich zamawiałam i wszystko, co kupiłam, akurat było na promocji, także bardzo się cieszę, bo i szampon kupiłam, i ten SPF, i tonik, bo mi się kończy, i podkład, mój ulubiony podkład na całym świecie. Był na bardzo dobrej promocji. Może dlatego, że to był taki bardziej opalony kolor, ale ja się cały czas opalam, także używam bardziej opalonych, takich ciemniejszych podkładów teraz. Także był idealny kolor na dużej promocji, także sobie zamówiłam i jeszcze do tego dorzucili, oni tam często dorzucają właśnie jakieś gratisy, mogłam sobie wybrać dwie próbki perfum i wybrałam takie jakieś Marka Jacoba, których nigdy nie miałam. A ja lubię jego perfumy. No, także czekam na tą paczuszkę, bardzo się cieszę. A teraz, Boże, jakie to dziecko jest kochane. Ten to ma życie, mówię wam, ten to ma życie. Co się na mnie gapisz? Sorry. I teraz idę sobie zrobić kawę. Ja w ogóle jestem po obiedzie już, który gotował mój mąż. Nie musiałam dzisiaj gotować. Miałam gulasik od męża, ale będę sobie gotować lunch do pracy na jutro i na pojutrze, bo idę do biura na 2 dni i będę sobie robić kurczaka.
Z porem w ogóle. Także może Wam pokażę. I teraz idziemy sobie zrobić kawkę. Aj, w ogóle pokażę Wam, jakie kawki sobie kupiłam. Ej, a w ogóle to bardzo Wam dziękuję za to, jak piszecie, że vlogi powinny być dłuższe. Jest mi tak miło, że ktoś chce słuchać moich wywodów. I tak, jeżeli chodzi o kawę, właśnie jak byłam na zakupach, byłam w ogóle w B&M, bo dawno nie byłam i w ogóle tyle ozdób jest świątecznych, że zastanawiam się już, czy nie <laughs> kupić jakiejś, ale nie mogę się zdecydować. I ostatecznie nie kupiłam nic. Cały czas myślę o tej ozdobie z Nexta. Te pierniczki były takie ładne. No, ale kupiłam tam kawę, bo ja oprócz tego, że mam ekspres <laughs> i mam kawy smakowe z Polski, to wciąż jak widzę jakiś fajny smak, to i tak kupię. Nieważne, że mam ekspres. I tego smaku jeszcze na pewno nie miałam. Z Nescafe Vanilla Cookie Dough Latte. Także już piłam i jest przepyszne. Także ostatnio, aha, bo ostatnio cały czas <laughs> kupowałam tą, w Tesco jest Costa Maple Hazelnut, bo taki smak jest przepyszny, ale zobaczyłam tą. Chciałam spróbować nowy smak i <laughs> wiecie co, byłam również w HomeSense na rozeznaniu w ogóle o prezent świąteczny, bo losowaliśmy już, czy to jakiś tam system był i automatycznie losuje nam osoby, które biorą udział w Secret Santa w pracy. I dostałam, bardzo się cieszę z osoby, którą dostałam. Bardzo lubię tą kobietkę, bo ona mi zawsze zatwierdza faktury, <laughs> jak ją poproszę. Także z nią nigdy nie mam problemu, jest bardzo, bardzo pomocna. I aha, tylko ten jej prezent taki trochę nudny dla mnie, bo mogliśmy wpisać sugerowany prezent i dała wino, jakiekolwiek białe wino i jakiekolwiek czekoladki. Także miałam ochotę coś innego poszukać, coś fajnego. Także byłam zobaczyć, bo absolutnie się nie znam na winach. <laughs> Także chyba pójdę po prostu po najładniejszą etykietkę. <laughs> Moja siostra mówi, że właśnie jak ona też się nie zna, ja kupuję po prostu po ładnej etykietce. I właśnie byłam zobaczyć, w jakiej cenach są w ogóle wina, bo też mamy limit. Także kupię na pewno jakieś w HomeSense albo w TK Maxie, bo za 6-7 funtów możecie kupić, to jeszcze będę mogła do tego kupić jakieś świąteczne, ładne czekoladki, przepięknie to jakoś zapakuję. Także robiłam już rozeznanie, ale stwierdziłam, że poczekam bliżej świąt, żeby pojawiło się więcej takich świątecznych jakichś czekoladek ładnych, bo teraz jeszcze nic w sumie nie było takiego świątecznego. A mamy czas do 11 grudnia. 11 grudnia mamy przynieść to do pracy, także mam dużo, dużo czasu. I jak byłam w HomeSense, To patrzyłam na kawy, bo porównując, wiecie co, ceny, odkąd kupujemy kawy w ziarnach, to naprawdę są dobre ceny w HomeSense albo w TK Maxie. Ja kupowałam Lavazzę na eBayu, bo było dużo taniej. Tak jak patrzyłam na przykład pierwsze ceny w Tesco w jakiś kaw, to absolutnie się tak nie opłaca. Kupiłam od razu kilogramową paczkę i kupiłam właśnie Lavazzę w dobrej cenie, ale porównując tą cenę z TK Maxem, to tam są naprawdę w fajnych cenach kawy, więc tam będę kupować, ale dopiero kupiłam, także nie brałam w ziarnach, ale w tym ekspresie mamy również, mogę wsypać zmieloną kawę. Tyle mi zostało, bo kiedyś kupiłam sobie jakąś właśnie w TK Maxie, ale wyciąganie tej kawiarki, nie wiem, czy to się w ogóle kawiarka nazywa, to wiecie co, wlewacie i tak psz, w dół, to <laughs> profesjonalnie psz, w dół, to często mi się po prostu tego nie chciało robić, także tą kawę mam dosyć długo i chciałam ją skończyć i no było tyle, także już prawie skończyłam i nie chcę otwierać jeszcze tej, bo umyję sobie to i wiecie, wsypię nową, ale patrzcie, jaką kawę dorwałam. I ją tutaj czuć, bo ma, wiecie, te takie Bailey, bez alkoholu jest, to jest tylko smak. I była jeszcze właśnie Baileya, ale orzechowa i waniliowa. Ale stwierdziłam, że chcę taką oryginalny, wiecie, oryginalny smak. Także kosztowała 5,99. Była jeszcze pistacjowa w ogóle kawa. I była jeszcze pumpkin spice latte. Ale stwierdziłam, że chyba ta najlepsza. Siostra powiedziała, że brała wszystkie, że powinnam wziąć wszystkie, ale ja, wiecie, nie lubię otwierać kilka opakowań, bo ja je przesypuję, także otworzę sobie ją już niedługo, bo myślę, że kilka dni i tej kawy nie będzie. Ale tak, jestem taka zadowolona z tego, a ja ekspresu, to jest airfryer, ekspres jest tam, nie widzicie go. Także pokazuję nie tą rzecz, <laughs> ale jesteśmy mega zadowoleni. Przestaliśmy pić rozpuszczalną i teraz mamy w puszce i mamy nowe opakowanie nieotwarte, ale Adam jest zachwycony ekspresem i tylko taką pije. Także na jakieś, nie wiem, emergency, jak się kiedyś tam kawa skończy, to mamy rozpuszczalną. Także ja sobie zrobię tą, nie tą, tą, z tym orzechowym syropem. To jest TK Maxa, no z HomeSense, dla mnie to to samo. Tylko tej firmy jeszcze nigdy nie miałam i chciałam wsadzić pompkę, ale tu jest taki inny korek. Taki, wiecie, z dzióbkiem, także nie wkładam, nie, tak wkładałam pompki normalnie bym wkładała, ale tu jest jakaś inna firma, także włoska.
Także robię sobie taką kawusię i pokażę Wam, co tam u mnie w szafie słychać. Bo jestem taka zadowolona, te wszystkie moje sukienki wiszą i wszystko jest tak ładnie poukładane. A kupiłam w ogóle to mleko znowu, bo jest przepyszne. Ja nie wiem, czyżbym się miała przekonać do owsianego i sojowego, czy to po prostu dlatego, że jest karmelowe i smakuje mi. Teraz nie będę go dodawać, bo wiecie, dodaję syrop. Normalnie mam teraz mleko otwarte z orzechów laskowych, ale to mleko jest przepyszne i daje taki fajny smak kawki. O, czekoladowe też jest fajne i muszę spróbować jeszcze waniliowego, też może być dobre do kawki. No i proszę, póki co kolorami bluzy, to są moje wszystkie bluzy. Tutaj mam szaliki i czapki na zimę, ale Boże, bo tu jest problem, patrzcie, ja tu stanę na stopniu, akurat tak sięgnę. Także odłożyć coś nie jest już tak prosto, bo jestem o dziwo za mała. <laughs> Pomaga, jeżeli mąż jest w pobliżu. I proszę, wieszaki wróciły, kolor. Ja wiem, to jest choroba, <laughs> ale czy nie jest ładniej, jak tak jest wszystko poukładane? Są wszystkie aż dotąd. To wszystko to są moje sukienki. Proszę bardzo. I spódnicę mam tutaj, koszulę i tu jakieś żakiety, kurteczki takie cienkie. Musiałam poprzekładać trochę, bo mamy dosyć dużo sukienek właśnie <laughs> ostatnio. Tu są rzeczy w ogóle mojego syna, spodnie i bluzy, buty. Musiałam je tak poobracać, bo mi się nie mieściły przodem i teraz w sumie tak ładnie wygląda, że jeden jest przodem, drugi tyłem, jeden przodem, drugi tyłem. Tam z tyłu, wiecie, takie co nie chodzę, sandałki i szpilki, ale myślę, że jest dobrze. Także myślę, że jest ładnie. Uwielbiam w ogóle oglądać i też motywuje mnie, jak u kogoś widzę, jak ktoś sobie posprzątał, to też. I zawsze może znaleźć jakiś, wiecie, inny tip, żeby coś gdzieś inaczej poukładać. Także uwielbiam, jeżeli Was oglądam. Mam nadzieję, że nagrywacie też <laughs> takie filmiki, żebym mogła się zainspirować, zwłaszcza jak ktoś ma dużo ubrań, jak je przechowuje, jak je trzyma, że wie, gdzie co ma. A tu jest druga strona i tam mam takie małe torebeczki i paski. Plecaczek, moje owagi, czyli torebki na cenie. Tam są wszystkie te malutkie, tam mam właśnie Michaela Korsa czy Guessa, to wszystko tam jest, wiecie, przeciwkurzowych. A tych nie wkładam, bo chodzę w nich cały czas i tam jest na laptopa obudowa. To jest mojego męża. Widzicie, jaką ma dobrą żonę. Tu mu wszystko kolorystycznie, koszulki z krótkim rękawem, z długim rękawem, bluzy, sweterki świąteczne i widzicie te garnitury. Dwa i muszę, i białe koszule właśnie muszę to ogarnąć i kupić właśnie pokrowce, żeby to było tak czyściutko, nie kurzyło się, bo wiadomo, on w nich tak nie chodzi. Także super. I tutaj sobie jeszcze raz posegregowałam. Tutaj mam takie bardziej takie jeansy i czarne spodnie, takie jeansowate. <laughs> Materialne spodnie bardziej, jakieś sportowe. To są te właśnie o te, co ostatnio zamawiałam na Vinted z Laura Ashley. Bardzo ładny kolor. Także tu mam takie inne i leginsy do treningu, bo cały czas ich używam, więc lubię mieć je z przodu. Z tyłu mam piżamki, tam są krótkie spodenki, mam ich strasznie dużo. I wiecie co, tam schowałam te moje długie, grube swetry, bo nie chodzę w nich tak często, a zajmują strasznie dużo miejsca na wieszakach, także mam trzy takie długie swetry. Po prostu je złożyłam tam w kąt. No i tu moje sportowe buty, <laughs> bo mam ich sporo i Adama eleganckie. Ale widzicie, że przyda mi się większe miejsce na buty, bo tam już są podwójne. Tamte są do treningów, dlatego są razem i są czyściutkie zawsze, bo ćwiczę w domu. No, także tak, to jest życie ze mną. <laughs> A jak mówiłam, że mam szufladę pełną swetrów, to dosłownie miałam <laughs> na myśli, że mam szufladę pełną swetrów. To są same swetry i mam jeszcze kilka cienkich właśnie tam w komodzie, bo już się te nie zmieściły. Także już koniec, bo jeszcze ten, to jest nowość też, bo brakowało mi właśnie takiego kolorku. Ale już więcej myślę, że nie potrzebuję, także limit jest tej szuflady <laughs> już. Zygi wciąż myśli, że jest człowiekiem. Jesteś człowiekiem? To jest Zyguś. Jak tylko zostawiam krzesło odsunięte, to już Zyguś na nim jest. Wzięłam się za robienie lunchu do pracy, także pokażę Wam szybko, co dobrego sobie robię. Idzie pycha. Tutaj na patelni sobie już podsmażam pieczarki, por i cebulę. I jak to się troszkę podsmaży, podleję sosem sojowym. Zygi dzwoni, znaczy <laughs> że głodny. Bo czasami wieczorem mu daję jeść, ale jak jest głodny, to dzwoni po prostu swoją miską. Tak, i grzecznie czeka. Taki kochany pies. Kurczak już podsmażony, do tego były przyprawy oczywiście, bulion i teraz będę zagęszczać. Tutaj mam skrobię i śmietankę dwunastkę. I na koniec Pietruszka. Rewelacja, do tego będę miała jeszcze ziemniaczki. Chciałam Wam jeszcze pokazać ten wazonik, który kupiłam właśnie tutaj na szafkę nocną i strasznie mi się podoba, jak to wygląda. Te kwiatuszki wydaje mi się, że idealnie pasują i w ogóle wszystko kolorystycznie, bo nawet ta mgiełka jest w takim kolorze. <laughs> Także tak się prezentuje teraz tutaj. Bardzo, bardzo mi się podoba. I będę się z Wami żegnać. Został mi trening do zrobienia. I oczywiście myję włosy sobie wieczorem, żebym rano już, wiecie, nie musiała i mogła trochę dłużej pospać. Także taki plan i oczywiście chciałam jeszcze poczytać książkę. Skończyłam w ogóle już drugą część tego pięknego wydania Harry'ego Pottera. I teraz przechodzę właśnie do trzeciej i w ogóle to jest moja ulubiona część, książka i film. To zdecydowanie dużo osób w ogóle lubi najbardziej Więźnia z Azkabanu, także nie jestem <laughs> sama, ale jest przepiękna, jest absolutnie przepiękna. Jezu, w końcu się doczekała, bo dostałam ją na święta od Adama chyba. Ale przez to, że czytam 5 książek naraz, to trochę wolniej mi idzie z książkami. Ale w końcu. Także dzisiaj zaczynam Więźnia Azkabanu. Jest przepiękna edycja. No, także z Wami się już żegnam, kochani. Dziękuję za oglądanie i do kolejnego filmiku. Pa!